No witam. Wszystko pięknie teraz kwitnie. Mamy taką pełną wiosnę. No i zrobiło się trochę chłodno. Popadały deszcze. U mnie tutaj róże już zaczynają kwitnąć. Pierwsze zawsze te y, róże takie, które mają jasne kolory właśnie. Pierwsze zaczyna mi ta żółta róża kwitnąć. Później ta róża tutaj taka, która miała niby być różowa, ale ona jest taka, taka bardzo jasno różowa. To jest y, róża New Dawn. No i tak wygląda, bardzo ładna, nie ma mszycy. No pewnie to zasługa tego, że podlewam to wszystko moją miksturą, a ona w sumie działa na wiele czynników. No i właśnie chciałam poopowiadać, no bo takim najważniejszym naszym warzywem to są pomidory. No i chciałam właśnie zwrócić uwagę, że teraz ważą się losy naszych pomidorów. Nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą, czy nie wiedzą, ale co roku, co roku, tak obserwując przez wiele, wiele lat, to co roku około pełni robi się chłodno. W czerwcu oczywiście. Ja mówię o czerwcu. Robi się chłodno, yy, padają deszcze przeważnie, yy, noce są zimniejsze i właśnie to wszystko yy, jest związane ty, z tym, że później, tak na około dwa tygodnie po zrobieniu się właśnie tego załamania pogody, no zaczynają się wszelkie zarazy, jak na przykład zaraza ziemniaczana. A jeszcze pokażę ten dzwonek brzoskwiniolistny, bardzo ładny. Bardzo go lubię, ale tak wiatr nim przewraca. Pięknie kwitną krzewuszki. Tutaj mam jedną, a tam może jak będę wracać, to pokażę drugą. Pięknie kwitnie krzewuszka teraz. No i szałwia lekarska. Ja tą szałwię już mam pewnie z piętnaście lat. To jest już olbrzymia szałwia lekarska. Pięknie mi tutaj rośnie, co roku kwitnie. Pobieram sobie y, liście, robię sobie na spirytusie i, i, i suszę, także ta szałwa ma, ma dla mnie bardzo duże znaczenie.
Tutaj taki kwiatek, nie wiem, to, to on się nazywa chyba wiesiołek, ale już w tym roku on już jest, no już ma wiele, wiele lat, już zaczyna wysychać, ale co roku tak ładnie kwitnie na żółciutko. A tutaj bodziszek piękny mi się też rozrósł, cały łan bodziszka, piękny taki, będzie długo kwitł. No i tutaj jeszcze goździki kwitną. No idziemy do pomidorów. No a więc jak mówiłam, co jest teraz bardzo ważne dla pomidorów. Jak widzicie, ja tutaj już na całe moje drzwi mojego tunelu foliowego założyłam firankę. Chociaż właśnie teraz jest to załamanie pogody, no zresztą co roku jest załamanie pogody, tak właśnie w okolicach tej pełni, zawsze się robi zimno, chłodniej, padają deszcze, także to jest standard. Pogoda zawsze gdzieś, gdzieś w czerwcu ma jakiś taki incydent, że robi się chłodno. No i właśnie co jest ważne w takich tunelach foliowych czy szklarniach, żeby absolutnie nie zamykać szklarni. Szklarni czy tunelu foliowego. Ja sobie to już przez lata wypraktykowałam, że na całe drzwi zakładam sobie siatkę. Siatkę, no firankę akurat w moim przypadku. To jest właśnie taka stara węgierska firanka, bardzo ładna swoją drogą. No i po co ona mi tu służy? Po to, że właśnie padają deszcze, padają, lubi też pa-, padać w tym czasie grad. No i ona zabezpiecza mi, ażeby bezpośrednio właśnie mi to nie wpadało do tunelu foliowego i nie niszczyło mi pomidorów. Tak samo deszcz, on ma już w postaci tej firanki taki opór i on po prostu tam mi już tak nie będzie przelewał. Także taka firanka bardzo dobrze spełnia swoją rolę. Ja mam tutaj z tej strony założoną pod samą górę, z tego względu, że tutaj właśnie od strony zachodu, gdzie najczęściej padają deszcz, deszcze, yy, czy, czy, czy jakieś wiatry, yy, takie najgorsze tutaj wszystko wieje, to znaczy wiatr yy, nie przeszkadza, ponieważ no, wiatr osusza to raz, a dwa zapyla nam pomidory, ponieważ no, jak jest przewiew, no to te pomidory sobie tam y, tak się y, poruszają, no i elegancko to wszystko y, są, jest zapylone. Natomiast tutaj z drugiej strony mam otwarte.
Yy, znaczy część mam otwarte, tutaj do połowy mam zamknięte, żeby mi tutaj też jakieś koty nie przychodziły sąsiada. Yy, no i żeby mi tutaj coś nie wchodziło. Natomiast tutaj mam otwarte okienko na przestrzał, żeby, yy, no, żeby tutaj jakieś yy, owady, które ewentualnie tutaj wlecą, żeby sobie miały gdzie yy, po prostu wylecieć. No i bardzo ważne właśnie, żeby nie było wilgoci w takim tunelu foliowym. Ja może tutaj wejdę. No bo yy, już podlewamy. Ja podlewam dwa razy w tygodniu. Yy, tak w środę i w niedzielę. Raz w tygodniu nawożę. No i właśnie. I żeby teraz zminimalizować albo no nawet wykluczyć taką zarazę ziemniaczaną, która teraz właśnie będzie się rozwijać, ponieważ właśnie ciepło, zimno, yy, właśnie te wahania temperatury w nocy, no u nas zapowiadali siedem stopni w nocy, także no to jest yy, no niewiele, ale pod żadnym pozorem nie wolno zamykać szklarni. Yy, u mnie właśnie tak temperatura siedem, czy nawet może i było pięć, cały czas szklarnia jest otworzona. Yy, Ma to bardzo duże znaczenie, ponieważ te pomidory mają przewiew, nie są mokre, tak jak widać, suchutkie. Zaraz od rana po prostu jak tylko wiatr przewieje, to je osuszy. A jak zamkniemy taki tunel foliowy czy, czy szklarnię, no i nie każdy leci o tej piątej rano, kiedy być może wyjdzie słońce i zrobi tutaj y, taką temperaturę, a tu będzie jeszcze wilgotno, no bo, no bo wiadomo, jak podlewamy pomidory, wszystko paruje. I po prostu, no i, i, i przez takie temper-, te, przez takie wahania, takie, taką dużą wilgotność, no te pomidory robią się coraz y, bardziej podatne właśnie na takie y, no zarazy. O, właśnie wychodzi słońce. No i jak ktoś zamknie, no to tak biegać, otwierać, zamykać, no to, to nie ma sensu. I dlatego ja właśnie daję taką firankę, przewiew mam, yy, nie muszę biegać rano, zamykać, otwierać, ani wieczorem, także no dla mnie to jest super, super pomysł. Yy, no i co jeszcze mogę powiedzieć? W takiej, w takim tunelu foliowym, czy, czy, czy nie wiem, szklarni, ja szklarni nie mam, ale w tunelu foliowym, mimo że na polu może być nawet te pięć czy siedem stopni, to tutaj jest dużo cieplej, ponieważ no teraz nie wiem tam ile u nas jest, rano było, nie wiem, piętnaście, no a tutaj na, na, na tym, o zaraz pokażę, Ile tutaj jest? Mm. O. O, teraz chyba widać. O, no, dwadzieścia osiem, siedem. Także w takim tunelu foliowym jest dużo, dużo cieplej. I pomidory mają idealne warunki. Także właśnie chciałam na to zwrócić uwagę. No i następnym takim yy, czynnikiem, który teraz wypada wykonać właśnie w tych takich cięższych dniach, to są różne opryski naturalne. Ja już tutaj wykonałam oprysk z drożdży i z mleka. Ja mleko biorę sobie od takiej pani, takie mleko prosto od krowy, że tak powiem, raz w tygodniu. No i troszkę tego mleka po prostu rozmieszałam z drożdżami i opryskałam te moje pomidory. Opryskałam też, jeszcze raz opryskam czosnkiem. Ja, jak widzieliście, zbieram obierki z czosnku i później je zalewam wodą. No i to po prostu nawet się zrobi takie, taka, taka można powiedzieć gnojówka, takie to, to mi przefermentuje. No i to rozcieńczę sobie jeszcze z wodą i do, dodam płynu do mycia naczyń Ludwik, bo ja go najbardziej lubię. No i tym opryskam moje pomidory. No i jeszcze bardzo dobrym opryskiem takim naturalnym, który ja używam, to jest skrzyp. Nazbieram troszkę skrzypu, bo tam mi w lasku rośnie. Pogotuję go, znaczy można, znaczy zaleję go wodą, na drugi dzień go pogotuję, czy nawet rano zaleję, później wie-, na wieczór zagotuję i zostawię do następnego dnia. I do tego dodam właśnie tego płynu do mycia naczyń Ludwik. No i tym właśnie też spryskam moje pomidory. To są takie trzy zabiegi, które ja wykonuję właśnie w czerwcu, naturalne, żeby właśnie zapobiec tej zarazie ziemniaczanej, która właśnie teraz może mieć swoje ognisko. No właśnie, właśnie w okresie tej pełni, kiedy właśnie jest y, załamanie pogody i to z roku na rok się tak zdarza. To nie jest, że, że ten rok mamy jakiś nie wiadomo jaki, bo, bo co roku, co roku się robi chłodno, co roku się robi zimno, raz y, tydzień wcześniej, raz tydzień później. Także ja nie widzę żadnych anomalii. Poza tym u mnie wszystkie te warzywa, które są ciepłolubne, są do połowy czerwca zawsze y, otulone, zawsze mają albo agrowłókninę, albo y, tunel foliowy, taki właśnie rozbieralny, jak pokazywałam.
Także może jeszcze raz pokażę. No i, i to nie, nie jest żaden, żadne odkrycie, czy tego roku jest zimniej, czy nie. No, fajnie, że maj był chłodny, a nie taki jak w tamtym roku, kiedy były upały w maju, ponieważ właśnie pięknie rosły te warzywa yy, yy, kapustne. One właśnie w tym czasie no, powinny ładnie rosnąć i w tym roku są no, takie, jak powinny być. Bo w tamtym roku, jak już mówiłam, kalafiory miałam takie bardziej rozstrzelone, takie, no też były ładne, no nie powiem, że, że, że nie brzydkie czy, czy coś nie, nie ten, ale po prostu nie były takie zbite jak w tym roku. Także, także no, no takie jak powinny być. Także ten rok jest normalny, każdego roku się robi chłodniej właśnie około pełni i, i to nie jest nic, nic nowego. Tylko właśnie my, ogrodnicy, musimy na to zwrócić uwagę. No i teraz właśnie, jeżeli o to nie zadbamy, to około początku lipca może coś się zacząć już dziać z naszymi pomidorami. Także, no i co jeszcze? A, no i następnym, następnym takim ważnym zabiegiem jest podlewanie pomidorów. No ja, ja wykonuję to dwa razy w tygodniu teraz, ale raz w tygodniu no, y, trzeba podlać jakąś miksturą. No ja podlewam właśnie tą moją miksturą, którą tam pokazywałam. Zmieniam tylko zioła, na przykład teraz obcięłam rumianek. Ojej, jak się teraz robi gorąco. No i popatrzcie, wyjdzie słońce i już jest ponad trzydzieści stopni. O, ile ja tu siedzę? No, chwila, moment i już y, będę zaraz uciekać, bo się tu zagotuję. No, y, w każdym bądź razie tak, że trzeba właśnie podlewać tą moją miksturą. Przynajmniej ja podlewam i bardzo polecam, bo ona jest bardzo dobra też na, na wszelkie choroby grzybowe. Yy, no i, no i co? No i chyba wszystko powiedziałam, co, co, o czym myślałam, żeby yy, powiedzieć na temat właśnie, yy, żeby zwrócić teraz uwagę na swoje pomidory. No i co jeszcze? Jeszcze, że w tym okresie, kiedy tak padają deszcze, to no ja, jak mówiłam, podlewam tylko dwa razy w tygodniu, z tego względu, że pomidory no po prostu niech szukają wody w głębszych warstwach ziemi, no bo teraz właśnie jak, jak jest dużo tych deszczy, no to, no to one sobie mogą właśnie puszczać te długie korzenie, żeby tam poszukiwać tej, tej wody. No i później będą miały taki porządny system korzeniowy.
No i tak wyglądają u mnie papryki. Mają tylko taki lufcik tutaj y, otworzony, żeby tutaj też nie było za dużo y, wilgoci. O, ja tutaj przypinam sobie takim spinaczem. Bardzo fajne są te spinacze. No i też papryki już mają owoce, już fajnie, fajnie sobie rosną mimo tych chłodów. Ogórki mają też tunel zrobiony z takiej tej zimowej włókniny. Także ja tutaj na przestrzał też o, mają otworzone. I tutaj od razu czuć, jakie tu jest dużo cieplej. Także tutaj też tym spinaczem sobie przypinam. I te spinacze bardzo dobrze, jak widzicie teraz na wietrze, nic się z tym nie dzieje. Yy, bardzo dobrze trzymają mi tą włókninę i sobie rosną. No i co, tutaj druga część papryki, też akurat tutaj ściągłam folię, ponieważ tamtą folię już miałam starą, porozdzierała mi się. No ją wyrzuciłam i założyłam y, agrowłókninę. No ale chciałam powiedzieć, że tamtą, tamta folia to już miała kupę lat, bo to była folia, którą kiedyś miałam tutaj na tunelu foliowym. Także ona miała już pewnie gdzieś, no nie wiem, około dziesięciu lat. No i po prostu już mi się zaczęła kruszyć, więc stwierdziłam, że, że już nie będę jej tutaj trzymać. Wyrzuciłam i założyłam agrowłókninę. I pod tą agrowłókniną też tam jest dużo większa temperatura. Także te y, papryki, mimo takich chłodów, one sobie tam świetnie radzą. I tutaj właśnie o, jest znowu ten lufcik dla ogórków. Także ogórki mi ładnie zeszły. Tam jeszcze gdzieś, jak były luki, gdzieś tam dosadziłam kilka nasionek, ale tutaj właśnie pod takim tunelikiem fajnie sobie rosną. No i tu mam kolejne y, ciepłolubne warzywa, czyli tutaj mam y, bakłażany, też y, okryte włókniną na takich, y, na takich drutach. I tutaj mi już kwitną te bakłażany. O, wyściółkowane trawą. Także one tam już sobie rosną, także dużo mają cieplej mimo tych chłodów. I tutaj mam y, arbuzy i melony. O, może też podniosę. O, O, melony tak wyglądają. I ja te wszystkie melony posadziłam w takiej siatce na krety, bo mi to zostało jeszcze tam, żeśmy trawnik zakładali, to dawaliśmy tą siatkę na krety, z tego względu, że nornice uwielbiają mi podgryzać właśnie tutaj te arbuzy i melony. Także posadziłam w takiej, w takich siatkach, także one sobie korzenie puszczą, a arbuzy i melony będą sobie rosły. Także taka, taki tunelik folio, taki z agrowłókniny bardzo dużo daje, tam jest dużo, dużo cieplej i mimo tych chłodów, które teraz były, to takie rośliny sobie świetnie radzą. No, za to warzywa kapustne rosną jak oszalałe. Tutaj o kalafiorek jeden, tam, tam kalafiorek, o drugi. Kapusty też już ładnie rosną. Yy, co, brokuły też z dnia na dzień coraz większe. No właśnie dla takich warzyw to jest świetna pogoda. Tutaj fasolka szparagowa też rośnie w oczach, buraczki, wszystko jest fajnie podlewane przez deszczyk. No i wszystko fajnie rośnie. Także dzięki za uwagę, subskrybujcie mój kanał. No i dzięki, pa.